Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tu Filip z kanału FunDlaLam, który gościnnie ma przyjemność komentować dla Was spotkania Janka w Ekstraklasa Games FIFA i jego pierwszym przeciwnikiem, widzicie skład, jest Polako. Polako, który jest ubiegłorocznym mistrzem Polski w FIFA, a także pierwszym zawodnikiem, który został wytransferowany za prawdziwą kasę z Arki Gdynia do Legii Warszawa, więc pierwszy mecz Janka w Ekstraklasa Games i od razu trafia się kozak. Janek wrzucony na głęboką wodę. Mamy pokazany mocny skład przeciwnika i zobaczymy, jak Janek sobie poradzi w tych, na dzień dobry już, trudnych warunkach. Polako teraz przy piłce będzie na pewno starał się przytrzymać przy futbolówce, ale Janek tutaj dość sprytnie w obronie się zachował i od razu piłkę przejął. Na pewno będą takie szachy na początku, żeby zobaczyć, jak przeciwnik gra i z jednej, i z drugiej strony. I zobaczymy, czym te szachy się zakończą. Myślę, że Janek będzie starał się grać mocno defensywnie, bo jakby nie patrzeć, jest to jego debiut w Ekstraklasa Games Pro. Na razie dobrze się utrzymuje przy piłce, nie robi ryzykownych podań. Jest zagranie tutaj w pole karne, już była próba pierwszego strzału i Kimpembe świetnie to zablokował. Już Polako leci z kontrą, ale tutaj bardzo dobrze Marquinhos sobie poradził w obronie. Rozegranie piłki przez Petita. Rozciągnięcie na lewą stronę. No, tu dużo będzie takich właśnie zagrań do skrzydła i do środka z powrotem. Właśnie tak jak teraz, ale świetnie to Polako przeczytał. No i zobaczymy, kto jako pierwszy przełamie szyki obrony przeciwnika. Na razie te pierwsze 10 minut, tak jak się spodziewałem, będą szachy. Janek jest jako nowy zawodnik w Ekstraklasa Games Pro, jest tą wielką niewiadomą tak naprawdę tego wszystkiego. O, tu świetne podanie, jakimś cudem jeszcze obrońca to wyłuskał. Bardzo dobrze się tutaj naprawdę ten środek obrony Janka zachował. To było piekielnie groźne podanie. Teraz próba wrzutki za plecy obrońców, ale za mocna i Donnarumma spokojnie łapie piłkę. Chciałem nawiązać do tego, że Janek jest tutaj wielką niewiadomą dla przeciwników, bo jednak jakby nie patrzeć, ci przeciwnicy raczej ta szpica nie zmienia się za bardzo i oni się bardzo dobrze znają wszyscy, poza właśnie Jankiem, który jest takim troszeczkę kotem w worku, nie wiadomo czego się spodziewać, na pewno przeciwnicy nie wiedzą czego się spodziewać tutaj. No, Janek bardzo ryzykownie tą piłkę bramkarzem przetrzymał, ale skutecznie.
Stara się troszeczkę rozpędzić. Janek bardzo mądrze to przerzucił teraz z lewej strony na prawą. Zrobiło się trochę więcej miejsca. Jest Kaka, jest uderzenie, będzie jeszcze miał piłkę. Co Janek tutaj tańczy tą kaką, że tak ujmę. I niestety dla Janka gdzieś tam się zaplątał chyba troszeczkę o własne nogi, chyba o jeden zwód za dużo, tak mi się wydaje. Mogła już być naprawdę mega dobra sytuacja na wyjście na prowadzenie. No byłoby to na pewno niespodzianka, gdyby Janek to objął to prowadzenie. Teraz właśnie Polako próbował się odwdzięczyć równie groźną sytuacją, ale tak samo jak Polako, tak samo póki co Janek, który wyjeżdża z bardzo groźną kontrą, świetnie się spisuje w obronie. Zobaczmy, co tutaj zrobi Messi. Oj, próba przerzucenia piłki na lewą stronę do Neymara chyba spaliła na panewce. No i już jedziemy w drugą stronę. Seedorf teraz przy piłce. Zobaczymy, co Polako tutaj zaprezentuje. No muszę przyznać, że póki co jest to dość wyrównany mecz. Było blisko z jednej i z drugiej strony, ale żaden z zawodników nie pokusił się o to, żeby bramkę strzelić. Tu Neymar wykładał właściwie patelnię do Mbappé. Całe szczęście po raz kolejny środek obrony Janka spisuje się niesamowicie skutecznie. Teraz bardzo dobrze Janek nie forsuje tempa, próbuje uspokoić grę, bo wydaje mi się, że w takiej szarpanej sytuacji jednak Polako będzie miał... Oj, tu słupek, jeszcze Janek utrzymuje się przy piłce, jest strzał Kaki i mamy 1-0. No niesamowita sprawa. Janek wychodzi na prowadzenie w meczu z mistrzem Polski, obecnym mistrzem Polski FIFA. Niesamowita sprawa. No kto by się spodziewał, ale wydaje mi się, że tam Polako troszeczkę popełnił błąd, bo za bardzo wpuścił Janka we własne pole karne. No Janek to wykorzystał, troszkę szczęścia było, no nie ma się co oszukiwać, ale ten strzał Mbappe już mógł się zakończyć tak naprawdę bramką. No i proszę, było nerwowo troszeczkę pod jedną i pod drugą bramką i w końcu to Janek wychodzi na prowadzenie. No jest to na pewno bardzo duża niespodzianka. Zobaczymy, jak Polako odpowie na to wszystko. Wydaje mi się, że jest nieco zaskoczony poziomem, jaki Janek prowadzi, znaczy tutaj wprowadził w swoją grę. Tutaj kolejne dośrodkowanie, ale myślę, że to nie miało prawa bytu na rosłych obrońców, gdzie tam Neymar chyba skakał tylko do główki. Myślę, że Polako jest troszeczkę zaskoczony tym, co Janek tutaj robi, no bo nie ma się co oszukiwać, że tak jak mówię, Janek jest tutaj debiutantem. Jest to jego pierwszy mecz na takim poziomie. I proszę bardzo, na tą chwilę Janek prowadzi 1-0 z Polako.
Zobaczymy, czy Janek pójdzie za ciosem, czy będzie dalej konsekwentnie starał się w miarę wolno budować te akcje. Ale to chyba robi jeden i drugi zawodnik. Znacie mnie bardzo dobrze, ja nie jestem jakby specem od FIFA, raczej specjalizuję się w Pro Evolution Soccer, ale wydaje mi się, że taki jest system tutaj budowania akcji, że raczej właśnie w wolny sposób tutaj Kaka bardzo dobrze się utrzymał przy piłce, chociaż był bliski jej straty. Świetnie, świetnie jeszcze tą piłkę spod kolana zagarnął. Zbliża się końcówka pierwszej połowy. No, to byłby naprawdę nieziemski wynik dla Janka, jeśli by mu się udało ten korzystny rezultat dowieść do końcowego gwizdka, chociaż może jeszcze go podwyższy. Jakimś cudem tam obrońca jeszcze wsadził tą swoją nogę. No nie wiem, czy by to bramkarz wyłapał, gdyby ten obrońca się tam nie zjawił. Chyba będzie rozegranie na krótko. Tak, od razu jest dośrodkowanie, ale tutaj do nikogo i Polako tutaj dobrze sobie z tym radzi, ale te ostatnie minuty zdecydowanie należą do Janka, tak jakby chciał jeszcze spróbować tą jedną bramkę strzelić. I w tym momencie właśnie kończymy pierwszą połowę, dość wyrównaną, z lekkim wskazaniem, myślę, że na Janka w tej pierwszej połowie, zwłaszcza te ostatnie minuty, ale trzeba pamiętać, że Janek nie gra tutaj z byle kim i tu jeszcze się wszystko może wydarzyć w tej drugiej połowie. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy i jaki będzie scenariusz tej drugiej połowy, co tak naprawdę Janek i Polako zagrają. Na pewno będą jeszcze emocje, bo pamiętajcie, że było sporo tych sytuacji takich stykowych, gdzie tam obrońca w ostatniej chwili coś wydziubał. No może w tej drugiej połowie, no tutaj błąd Janka zdecydowanie za bardzo się rozpędził. Myślę, że w tej drugiej połowie też będzie sporo takich sytuacji i jeszcze emocje nas będą tutaj czekały. Dobre tutaj rozegranie z Seedorfem. Teraz Polako troszeczkę cierpliwiej. Świetna piłka do Viniciusa Juniora. Ale jak Janek wyszedł poza pole boiskowe, tak teraz Janek, tak teraz, przepraszam, Polako <laughs> odwdzięcza się tym samym, ależ koszmarny błąd Janka. Oj, żeby to się na nim nie zemściło. Całe szczęście sobie tutaj tą piłkę opanował. Ja wcześniej mówiłem, że po lewej stronie biega Neymar u Janka, to też jest Vinicius Junior, to jest moja wina, wiecie, że jakby zawodnicy w Ekstraklasa Games trochę rotują tymi składami i <laughs> ciężko nad tym nadążyć, to nie jest tak jak w PS-ie. <laughs> Jakby nie patrzeć, tu świetna, świetna próba rozmontowania defensywy Janka, dobrze, dobrze, że się w tym połapał. No jest ciekawa piła zagrana, jest Vinicius Junior, co z tym zrobi? Jest tak naprawdę osamotniony Kaka, rozrzuca do Messiego, Messi tutaj tańczy, znowu piłka ląduje u Kaki i znowu Messi tańczy, tym razem w polu karnym i świetnie tutaj Polako w obronie wyczekał swojego przeciwnika i odebrał mu futbolówkę. No jedziemy już w drugą stronę, zbliża się pomału 60. minuta.
Myślę, że jeszcze tak 10, może 15 minut takich szachów i Polako będzie musiał troszeczkę wyjść do przodu, bo jak tego nie zrobi, no to jakby <laughs> wynik jest dla niego niekorzystny. Będzie na pewno starał się tutaj to wszystko jeszcze odwrócić na swoją korzyść. Ja przypominam, że w Ekstraklasa Games Pro zawodnicy grają tylko jeden mecz ze sobą, nie ma rewanżów, przepraszam. Dobrze, Janek tutaj w obronie będzie jechał tutaj z kontry w tej chwili. Do zagranie do Petita, jest rozciągnięcie do Viniciusa Juniora i spokojnie Janek tutaj, myślę, że tutaj oczekiwał jakiejś sytuacji na kontrę, ale zobaczył, że nie ma sensu i bardzo roztropnie wycofał tą piłkę i stara się przy niej przytrzymać. Dalej wynik korzystny, bardzo korzystny, naprawdę mega korzystny dla Janka. Świetnie, Polako teraz wyczuł zamiary swojego przeciwnika. No i teraz długa piłka, wrzutka na Messiego. Messi jest osamotniony, ale jest to mimo wszystko Messi. Trzeba uważać i Militao tutaj świetnie wyłuskał mu tą piłkę. Mamy rzut rożny, który jest, te stałe fragmenty gry w FIFA są bardzo, bardzo groźne. No i trzeba się naprawdę tutaj mocno skoncentrować przy tych stałych fragmentach. Polako jakby tak mam wrażenie, że Janek troszeczkę oddał inicjatywę w tej drugiej połowie i to Polako delikatną ma przewagę taką optyczną, jest bliższy tak jakby strzelenia tej bramki, takie mam wrażenie. Jest bliżej w polu karnym do oddania groźnego strzału, ale teraz świetne 1-2. Czy Vinicius Junior zdąży? Zdążył, ale chyba niepotrzebnie. Nie znam też realiów FIFA, czy jakby pociągnął właśnie wzdłuż linii, czy dałby radę tego obrońcę jeszcze zgarnąć, czy tak czy siak by stracił tą piłkę. Dobre tutaj rozegranie Polako, jest Sidor, świetne rozegranie do Viniciusa Juniora. Janek tam się ruszył bankowo bramkarzem i to go uratowało, bo tu już mógł być remis, jest 73. minuta. Janek gra cierpliwie, żeby teraz tylko nie zmaścił i źle nie rozegrał tej piłki. No będzie tutaj, myślę, że już Janek troszeczkę chciał zamknąć to spotkanie, w sensie nie tracić głupio piłek, grać cierpliwie, tak jak właśnie to robi w tej chwili, dużo przerzutów z prawej na lewą, byle tylko przeciwnik nie miał żadnej okazji do strzelenia bramki. Pięknie, pięknie Polako tutaj bardzo solidnie w tej drugiej połowie, jeśli chodzi o obronę. Zdecydowanie lepiej niż w pierwszej, takie mam odczucia. No i zobaczymy ostatnie 13 minut, 12 minut regulaminowego czasu. Polako troszeczkę tutaj już będzie musiał zacząć naciskać. Jest podanie do Messiego. Świetnie Messi zagrywa do Neymara. I mamy remis. Tak jak mówiłem, Polako wyglądał na tego gracza, który troszeczkę lepiej kontroluje to spotkanie w drugiej połowie. I dopiął w końcu swego.
Nie było za dużo tych sytuacji, ale mimo wszystko, tak jak mówiłem parę minut wcześniej, mam takie wrażenie optyczne, że to właśnie Polako jest bliższy wyrównania niż Janek podwyższenia prowadzenia. No i <laughs> jakby moje słowa stały się faktem. Mamy jeszcze chwilę czasu, zobaczymy, to wiecie, to piłka jest nieobliczalna, tu się jeszcze może wszystko wydarzyć, jest 10 minut do końca gry. Czy Polako pójdzie za ciosem? Czy może Janek jeszcze się zerwie i spróbuje wyszarpać to zwycięstwo? No to byłby niesamowity sukces dla Janka, który naprawdę tutaj, wiecie, tu nie ma słabych zawodników, ale jakby Polako, no to już jest ta absolutna topka polskiej sceny, jeśli chodzi o FIFA. Jakby nie mówić, Mistrzostwo Polski mówi samo za siebie. No i zobaczmy, czy Polako właśnie zwietrzył krew i będzie chciał w tym meczu jeszcze zgarnąć pełną pulę punktów. Myślę, że Janek teraz będzie przede wszystkim starał się bronić. O właśnie, jest podanie do Messiego. Messi tu będzie tańczył na 100%. Co z tego wyniknie? Świetnie, Mendy wszedł i zabrał mu futbolówkę. Jest przerzucenie teraz do Messiego z drugiej strony. No to chyba była ręka, ale sędzia tego nie gwiznął. Był tu jakiś faul. Jest świetna piłka zagrana do Ronaldo. Ronaldo wychodzi sam na sam. No to musi być czerwona kartka. Chociaż nie wiem, czy w FIFA jest reguła podwójnej kary. Nie, jest czerwona kartka, jeśli dobrze widzę. Dokładnie tak i jest też karny. No i teraz jest u mojego brata na pewno pikawa, jest Messi, który strzela w środek i proszę Państwa, sensacja wisi w powietrzu, bo tak to trzeba będzie ocenić, jeśli Jankowi uda się tutaj zgarnąć pełną pulę na 100%. Jeszcze nie mówmy hop, jest 89 już minuta, no to już ostatnie sekundy spotkania. Jest Seedorf teraz cierpliwie, bardzo Polako konstruuje tą sytuację. Jest Vinicius Junior, który tu tańczy, bramkarz świetnie broni, Janek wybija tą piłkę. No i jeszcze tu będzie nerwowo, minuta do końca, co się dzieje w tej końcówce? No niesamowite emocje, jest rozrzucenie do Messiego i świetnie to Janek wyczekał to podanie, wybił piłkę i Janek zgarnia pulę punktów z Polako. No to jest niesamowita historia. No świetne wejście Janka w tą ligę, w tą Ekstraklasa Games Pro. Janek zwycięzcą pierwszego meczu 2-1 i to nie z byle kim. I już wiem, że po tym meczu Janek uplasował się na drugim miejscu w tabeli po całej pierwszej kolejce. Zresztą jeśli chcecie wiedzieć na bieżąco, jak to wszystko tam wygląda, zapraszam na strony facebookowe. Na pewno Janek wrzuci jakieś odnośniki, gdzie możecie sobie sprawdzić tabelę i wszystkie inne informacje. To by było na tyle. Widzimy się w następnej kolejce, gdzie Janek zagra z Pico. Było mi bardzo miło to skomentować. Do widzenia.